DJ, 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 DJ Breakdance.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem DJ Breakdance i witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Outlast 2 na moim kanale. I powoli zbliżamy się do końca, o czym przypomina mi mój zegarek, <laughs> jak możecie słyszeć w tle. No cóż, winda opadła, a my zlądowaliśmy na samym dole kopalni. Tak bym powiedział, że tu jest 1000 stóp na pewno. Bo tam hen hen jest początek, tam gdzie żeśmy zjeżdżali tym oto pięknym szybem. No fartownie, bo fartownie, ale udało się bez jakichś tam większych obrażeń, mimo takich pewnych trudności, ale kto nie widział, to zapraszam, co to za trudności były. Możemy sobie podnieść super, jak najbardziej. No nic, no eksplorujemy tą kopalnię w poszukiwaniu naszej żony. No i co? No idziemy dalej chyba. Tutaj coś jest w ogóle? Są schody, ale założone siatką. Myślałem, że to buty. A to nie buty były, no dobra. Co jest? Co jest? Jakieś tutaj trzęsienia są, naprawdę trzeba uważać, żeby się nie... No, widzę, wentylacja porządna. O kurde. O kurde. Naprawdę się boję, naprawdę się boję. Halo? Ale jest ciemno, ja nie mogę. Muszę tu iść, naprawdę. No, no musisz, DJ, musisz. No, zjeżdżamy coraz niżej. Co jest? Coś tam przebiegał. Te stwory tam przebiegały, słuchajcie. Ja pierdzielę. Tamtą stronę. Dobra, to może tu nie idźmy. Idźmy w tę stronę.
Oh shit! Lynn!
Czy da się tutaj przepłynąć? Jak najbardziej. Dobra.
Już pędzę. To ślepy zaułek jest? A nie, to tutaj. Dobra. Tu nas gdzieś prowadzi. O kurde, oni tam są, widzę. Widzę ich. To może... No dobra, musimy tam zejść. Musimy tam zejść, no trudno.
You're not evil, Blake. Just confused.
Tak, gdzieś już to słyszałem. Co jest, kurde? Nie! Szybko. Gdzie on znikł? Dobra, masa. To się tutaj dzieje, to jest... Gdzie mam teraz iść, co? Dobra, biegnijmy w tę stronę. Szybko. O nie. To tam jest. Dobra, już sobie poszedł w każdym razie. Dzień dobry, witam pana. Czy mogę tutaj jakoś się wspiąć? Kurde, bo ja już się zgubiłem sam. Dobra. Tu nie, tu nie, tu byłem. Tu muszę iść.
Fuck. Okay.
No, super. Super, super. Już się zdążyłem przyzwyczaić do takich widoczków w grze, dobra. Tędy pewnie będziemy musieli pójść. Tak raczej na pewno. Dobra, nie ma się co rozwodzić, słuchajcie. Idziemy. Idziemy przez te szczeliny. Przez te tunele, kurde, widzicie tutaj ślady krwi. Okej. Dobra. Musimy tutaj sobie zejść. Okej, dobra, jesteśmy. Jakieś tutaj takie zaplecze małe. I teraz pytanie, czy będziemy tu w stanie... O, jesteśmy tu w stanie otworzyć. Dobra, ale może zamknijmy tutaj, bo chciałbym... Kto to był? Co to było? Co to było? Chciałem zobaczyć, co tutaj jest. Dobra. Ślepy zaułek. O, ale jest bateryjka, dobra.
Halo, nie mogę, czemu nie mogę podnieść? Halo. Co tu się stało? Dlaczego nie mogę baterii podnieść? Halo. Co, mam ich za dużo, czy? Teraz jak wymienię, zobaczmy. DJ, gałganie. Sam siebie obrażam, no to tak nie może być. Kto to był? Dzień dobry. Dobra, ktoś tam jest. Raczej wiem, kto to jest, więc... I pewnie do tego pana będę musiał pójść. Nomen omen. Dobra. Otwieramy. Co jest? Szybko, szybko, szybko. Ja pierdzielę. Nie no dobra, musimy tam pójść. No, no trzeba... Dobra, tu jest zamknięte, dobra. Dobra, jakby coś, to będziemy tu spierdzielać. Kurde, ile tu jest drzwi? Aaaa! Kurde. Gdzie? Którędy? No to nie było pomyślane z mojej strony. Zbytnio, no dobra. To już wiemy, co robić. Okej, dobra. Dobra, musimy się tutaj tędy przedostać i się tam nigdzie nie zbliżać koło niego. To jest po prostu niebezpieczne. Zadawania się z takimi osobnikami. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie. Tylko że to też nam nic nie daje.
No de facto nam to nic nie daje, dobra. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, raczej biegniemy. Co jest? Nie. Dobra. Dobra, odwrót. Dobra, robimy odwrót, słuchajcie. Żeby tylko z lewej strony nam teraz nikt nie wybiegł. Szybko zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to! Dlaczego to otwierasz, kurde? U góry masz zamek, kurde. Zamknij to. Pierdziele. Dobra. Nie. <laughs> Nie. Oni tam są, kurde, dobra. Dobra. A, dobra, szybko run teraz. Szybko, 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 fasted. Szybko! Szybciej, kurde, nie potrafisz? Co jest? To tędy, kurde. Szybko. Dobra. Dobra, tu może trzeba zejść pewnie. Pewnie tak. I pewnie otworzyć te drzwi. Super. No fajnie, kurde, fajnie. Tylko znowu to jest ślepy zaułek. Miejsce, które tutaj do nas przygotował. Właściwie przygotowali twórcy. Co to było? Czy to byli oni? Nie mam bladego pojęcia, dobra. Czyli tutaj raczej na pewno nic. No raczej na pewno, dobra. Taka sobie okomora jest. Tutaj jest zasypane. Zmienimy sobie bateryjki. A żeby móc jakoś dalej funkcjonować w tym chorym świecie.
Dobra, musimy to przeciągnąć tak, żeby... Biedne dzieciątko. A, nie możemy, he? O kurde. Ale możemy tu przejść chyba tędy, czy nie? Da się przejść? Da się. Nie da się? Dlaczego się nie da? No kurde. Naprawdę? Naprawdę? Serio? Czy ja tu mogę, nie wiem, przestawić jakąś wajchę? A oczywiście, że mogę. Przestawimy tutaj zwrotnicę i cyk. I zaraz pojedziemy sobie. Dobra. Tak właśnie czułem. Tak właśnie czułem, że to tak to będzie właśnie. Aha, dobra. Czyli najpierw muszę... Okidoki. Dobra. I teraz przestawimy to tutaj. Pięknie. Zwrotnicę przestawiamy. Cyk. O, tylko nie wiem, czy się przestawi. Chyba się przestawiła, dobra. I dobrze, i dobrze, moi kochani. I lecimy tutaj z wagonikiem w tę stronę. A my lecimy szybko się tu... Kurde, jeszcze. Się szybko tutaj udajemy. Co tutaj dalej będzie? Aż się boję, naprawdę się boję.
If you've done something, I want you to tell me.
Zrobiłem to, że tu przyszłem. To był błąd. Ale muszę tutaj żonę ratować sobie. Kurczę. Muszę ją uratować, przynajmniej próbować ocalić. Dobra, tu zawalone jest. Dobra, idziemy tędy. I co teraz?
O nie, jednak można się tutaj przycisnąć. Mamy trzęsienie, proszę państwa. Można się tu jednak przecisnąć. Udało się nam to. Z wielkim trudem. Nie, nie, proszę nie. Proszę nie spadnij na mnie. Kamieniu. Kamieniu nie. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Schodzimy jeszcze w dół, jeszcze w dół.
Careful little eyes, what you see. Careful little eyes, what you see.
Nie!
There's a father up above, and he's looking down in love.
Co wy jej robicie?
So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do.
No nie, dobra. Musimy iść dalej. Musimy iść dalej, niestety. Tu już właściwie jest taka jaskinia, a nie kopalnia. Powoli się to tak przeradza. Co jest? Co jest?
What have you done to Lynn? Where is she?
We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face.
Ja nie bardzo, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Your seed will burn this world.
Nie chcę poczuć żadnego głodu.
Where's Lynn?
Proszę nic nie palić.
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing. I lay down this mask.
Oh, God. You crazy motherfucker!
I show my true face.
Where is she?
Show me. Show me your true face.
Ja nic nie pokażę. No, żeby się to na nich zawaliło, kurde.
Help me make this right.
Dobra. Spierdzielam. Szybko, nie wiem gdzie, ale idę. Dobra, tędy. Którędy? Dobra, tędy.
Co jest? Aha. Co teraz? A. Dobra, mogę się tędy przecisnąć. Całe szczęście.
He's come. Fruit of your lust. Your child. Your father.
Dobra, słuchajcie, może tym optymistycznym akcentem zakończymy.
Christ we deserve. Watch.
Także co, trzymajcie się do kolejnego. Mam nadzieję, że już wkrótce poznamy tajemnicę, która tutaj na zakończeniu na nas czeka i że odnajdziemy naszą żonę. Także trzymajcie się, na razie, no i papa. Piona!